Napisz układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, którego interpretację graficzną przedstawia poniższy rysunek. Podaj jego rozwiązanie, o ile istnieje. No to tak, w podpunkcie A pierwsza z tych funkcji jest funkcja stała y równa 3, no bo przechodzi przez trójkę na osi y. Druga z tych funkcji jest funkcją rosnącą na osi y przechodzącą przez 0, a jej tempo wzrostu, czyli współczynnik kierunkowy, to są 3 kratki do 6 kratek, czyli proporcja tego odcinka do tego odcinka to jest współczynnik kierunkowy, czyli 3 szóste, czyli mamy 3 szóste x plus 0, czyli punkt przecięcia osi y. Czyli de facto ten układ to jest y równy 3 i y równy 1 druga x. Teraz co jest jego rozwiązaniem? No rozwiązaniem układu równań jest punkt przecięcia się prostych w układzie współrzędnych, czyli to jest punkt P, nazwijmy go P, o współrzędnych na x 6, na y 3. Wiedząc, że y równa się 3, możesz tutaj trójkę podstawić, masz 3 równa się 1 drugiej x, czyli x to jest 6, wszystko się zgadza. Podpunkt B. Jedna, chciałem powiedzieć funkcja, to nie jest funkcja, jedna prosta, to jest x równa się minus 3, bo na x przechodzi przez minus trójkę. Natomiast druga prosta jest tutaj i tak zapiszmy x równy minus 3, a ta prosta to jest prosta w postaci kierunkowej, znaczy jest to funkcja liniowa, która wyraz wolny ma równy minus 2, bo taki jest punkt przecięcia osi y, czyli minus 2 tutaj wpisujemy, a tempo wzrostu to jest 1 trzecia. 1 do 3, jedna kratka do 3 kratek, czyli mamy 1 trzecią x minus 2, a tutaj mamy x równy minus 3. No i ten punkt przecięcia, czyli rozwiązanie układu równań, możemy odczytać w miarę dokładnie z tego układu współrzędnych. To jest punkt o współrzędnych minus 3 i minus 3, czyli rozwiązaniem jest punkt P o współrzędnych minus 3, minus 3. Podpunkt C, tu mamy rysunek, spróbujemy go tutaj zmieścić. Zobaczmy, pierwsza z tych funkcji, ta funkcja, to będzie y równa się, przechodzi przez dwójkę, czyli tutaj mamy 2, i tempo spadku to jest, zobaczmy, na jedną jednostkę w prawo, 1 do dołu, czyli tempo spadku to jest 1, czyli bierzemy sobie proporcję na przykład to do tego wynosi 1, tak naprawdę minus 1, czyli piszemy minus 1x plus 2.
Jeszcze dwójka była. I druga funkcja, zobacz, ta funkcja ma punkt przecięcia osi y minus 4, czyli piszemy y i tutaj minus 4. Natomiast współczynnik kierunkowy to jest to do tego, czyli mamy 1 piątą tutaj, czyli 1 piąta x minus 4. No i w poleceniu mamy napisać układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. No to piszemy sobie, wpisujemy y równa się minus x plus 2 i pod spodem y równa się 1 piątej x minus 4. No i rozwiązaniem jest ich punkt przecięcia, czyli punkt o współrzędnych 5 minus 3, czyli punkt P o współrzędnych na x 5, na y minus 3. Podpunkt D. Popatrzmy na tę funkcję. Pierwsza z tych funkcji, punktu przecięcia osi y nie znamy, ale możemy sobie odczytać miejsce zerowe to 4. Czyli napiszmy y równa się. Tempo spadku można ustalić. Zobacz, na jedną jednostkę w prawo funkcja idzie o 5 jednostek do dołu, czyli to jest minus 5, czyli to bierzemy to do tego z minusem, bo funkcja maleje, czyli minus 5x plus jakieś b. Jeżeli policzyć to b, podstawiamy punkt, który należy do tej funkcji, czyli punkt o współrzędnych 4, 0. Mamy wówczas 0 równa się minus 5 razy 4, czyli minus 20 plus b, czyli b to 20. Równanie tej pierwszej funkcji, którą badamy, to jest minus 5x plus 20. To zapiszmy sobie. Y równe minus 5x plus 20. Teraz druga funkcja. O drugiej funkcji wiemy, że idąc o 3 jednostki w prawo, przemieszczamy się 5 jednostek do góry. Czyli tempo wzrostu to jest 5 trzecich. Czyli zapiszemy sobie przy drugiej funkcji, że to jest y równe 5 trzecich x plus b. Czyli mamy y równe 5 trzecich x plus b. No i podstawiamy punkt wspólny, czyli może to być punkt, znaczy jest to punkt 5 minus 5, czyli minus 5 na y równa się 5 trzecich razy 5 plus b. Czyli mamy minus 5 to jest 25 trzecich plus b. 25 trzecich to jest 8 1 trzecia na drugą stronę i mamy minus 13 i 1 trzecia to jest b. Równanie prostej to będzie 5 trzecich x minus 13 i 1 trzecia. No i rozwiązaniem jest punkt przecięcia się tych prostych, to jest punkt P o współrzędnych na x 5, na y minus 5.
Mamy podpunkt D. Do podpunktu E i F przygotujmy więcej miejsca. Podpunkt E. Zobaczmy, mamy tutaj dwie funkcje pokrywające się. One mają nieskończenie wiele rozwiązań. I ustalmy równanie tych funkcji. Zobaczmy, tak, tempo wzrostu na jedną jednostkę w prawo, 1/4 do góry, na 4 jednostki w prawo, 1 do góry. Czyli tempo wzrostu tych dwóch funkcji to jest 1/4, no bo to współczynnik kierunkowy stojący przy x to jest tangens kąta nachylenia, czyli proporcja tego do tego. Musimy wiedzieć z funkcji liniowej, powinniśmy wiedzieć, że współczynnik kierunkowy funkcji liniowej to jest tangens kąta nachylenia funkcji liniowej do osi x, czyli to jest proporcja właśnie między tymi kratkami, które pokazałem. Czyli u nas jest 1/4 x plus b, a b to jest punkt przecięcia osi y, czyli 1. Czyli tutaj sobie wpisujemy od razu 1. No i druga funkcja, którą tutaj praktycznie nie widać, ma takie samo równanie, czyli czwarta x plus 1. No i jest to układ nieoznaczony po odjęciu, mamy 0 równa się 0, lewa równa się prawa. Mamy tutaj nieskończenie wiele rozwiązań. I teraz pojedyncze rozwiązanie, czyli pojedynczy punkt należący do tej prostej ma dwie współrzędne. Na x ma x, a na y ma 1/4 x plus 1. 1/4 x plus 1 na y, gdzie x może być dowolną liczbą rzeczywistą. I podpunkt F na koniec. Tutaj mamy dwie proste równoległe. Taki układ nie będzie miał rozwiązań, bo te funkcje się nigdzie nie przecinają, no ale musimy ustalić ich równania, żeby stworzyć układ równań. Zobacz, pierwsza z nich, punkt przecięcia osi y to jest 3, czyli to będzie jakieś y równe ileś x plus 3. A teraz musimy popatrzeć na tangens kąta nachylenia. Tangens kąta nachylenia, no i zobacz, funkcja spada, a jakie jest tempo spadku? Na jedną jednostkę w prawo to jest 2,5 do dołu, czyli na dwie jednostki w prawo to jest 5 do dołu, czyli tempo spadku to jest 5 do 2 na minusie, czyli minus 5 drugich x. Pobierzemy sobie, tutaj budujemy trójkąt prostokątny, badamy tangens tego kąta, czyli to do tego. Tak naprawdę tangens to według definicji tego kąta, no ale jak tutaj posprawdzamy ze wzorów redukcyjnych tangens, no to wyjdzie, że to jest po prostu proporcja minus 5 do 2. Czyli minus 5 drugich x plus 3 to jest dla pierwszej funkcji, a druga funkcja z tego względu, że ona jest równoległa, będzie miała taki sam współczynnik kierunkowy, czyli minus 5 drugich x i przechodzi tutaj przez minus 5. Czyli ich układ to będzie y równy minus 5 drugich x plus 3 i y równy minus 5 drugich x minus 5. Jest to układ sprzeczny, brak rozwiązań.